Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Patryk dziewięć, a wy oglądacie serię Need for Speed Heat. Zaczynamy. Misja rozpętać czka. Ciekawe, z czym się nam spotka zmierzyć. Na pewno z Dexem, na pewno będzie Dex. I ciekawe, co się teraz zdarzy. O, kolejny wyścig, super. Flashback. Pokażemy im, nie? trzy, dwa, jeden, start!
To tak, wygraj ten wyścig, a zawieszenie będzie twoje.
Dobra. Nie ma sprawy, gościu. O, o, dobra. Dobra, przepraszam. Ja dawno się nie ścigałem. Się w tę gra, gra, jak chce się grę gra re, regularnie, to człowiek pamięta, jak się robi, ale jak nie grało się przez jakiś czas w tę grę, to po prostu człowiek ma o, o. No i kurde się. O nie. A ile mamy? A jeszcze sporo, to dobra, spróbuję odzyskać prowadzenie. Schrzaniłem teraz sprawę.
Dobra, widzę, że muszę cię pokonać samodzielnie.
O, o. Nie, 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 nie. To wam się nie uda. Są trzy okrążenia. Ja was dorwę.
Widzę cię w lusterkach.
Chyba już nie. Oj! Co jest?
Było miło.
Co się stało? Przecież włączyłem. Bo...
Uczy się.
Spadajcie. Moja kolej.
Jak się jest samemu na czele, wszystko zdaje się prostsze, co?
No żebyś wiedział. Żebyś wiedział.
To się nie ścigałem. Więc mogłem...
O mnie się nie martw! Czekam na dobry moment do wyprzedzania.
Aha, czy ty za mną jedziesz? Dobra, hamulec i...
No dalej, już prawie wygrałeś.
No nie!
Tak to się robi.
Teraz muszę dogonić Dexa i Jacka. Jacka to wyprzedzę szybko. Gorzej z Dexem. Kurde, było tak bli...
Naprawdę chcesz to wygrać? No to spróbuj.
Jasne, że tak. I no i...
Skoro ja wygrywam, to za mało się starasz. Na łopatki to ich nie położyłeś, ale mało brakowało. Spróbuj jeszcze raz.
Co mam powiedzieć? Dawno się nie ścigałem. Tak, rozpocznij ponownie, proszę. To, że się nie udało, to wina jedynie tego, że ja dawno nie ścigałem się w ogóle z tymi samochodami. Jak, jak człowiek jedzie, du- jak mówiłem, już dużo razy jedzie w tym samochodem, to już się przyzwyczaja, ale jak człowiek nie jedzie tak długo, to człowiek się odzwyczaja i nie wie, jak się prowadzi. Musimy dać radę, dam radę. Tylko muszę znowu przypomnieć sobie mechanikę. Okej, jak mój samochód jedzie.
To tak, wygraj ten wyścig, a zawieszenie będzie twoje.
Zrobimy zawieszenie, nawet utnę wam nosa za to, co sobie zrobiliście. O kurczę blade.
To był szybki start.
Teraz dam radę.
To dopiero pierwsze okrążenie.
Dex jest trzeci. Jack jedzie mi po piętach, ale mam trzysta kilometrów, więc jeszcze mam, mam szansę wygrać.
Jak się jest samemu na czele, wszystko zdaje się prostsze, co? O mnie się nie martw. Czekam na dobry moment do wyprzedzania.
Tak, jasne, masz osiemset kilometrów, Jack jest osiemset kilometrów, a ty mówisz, że mnie wyprzedzisz. Jeśli to jest strzelanie, to na pewno.
No dalej, już prawie wygrałeś. Dobra, będę walczył do ostatnich metrów.
Jest! W końcu. Udało się.
Dobra, leci do ciebie cudne zawieszenie. Zrób z niego dobry użytek. Odezwę się.
Jest, super, udało się, w końcu. Za drugim podejściem. Stłuczka, super. Nowy przedmiot w ekwipunku, dobra. Patrzymy na mapkę.
O nie, to jest samochód potrzebny, który ma... Który ma ten, no wiecie, bardziej skrętną kierownicę, nie moje styl. Myślę, że to będzie dobre. Szybka podróż, proszę.
Estos son más que métricas, esto es agógica de corazón. Lo que el barrio hizo de mí me tiene en el mundo llevando emoción. Que mi gente ya se sienta afinada en un cuatro cuarenta. Con Apache le vamos a mostrar que del gueto talento.
Do garażu, bo muszę coś sobie posprawdzać.
Wchodź, wyluzuj się, znajdź sobie jakiś kącik.
To mi kurde zmniejsza, a nie przyspiesza. Nie moje standardy, chłopie. Czekajcie, bo muszę zmienić. Muszę mieć dwudziesty trzeci respekt. Dobra. No to jedziemy nocą. Dobra, to jak będziemy już na miejscu, to do was zadzwonię. Misję fabularną. Jestem z tobą. No to jedziemy z tym śledziem. Tak? Mamy tu śledzia, czy nie? Chyba nie.
Jesteś tu?
Tak. Uznałam, że pora sprawdzić, co potrafi to cacko.
To nie był wóz waszego ojca? A co Lukas na to?
To też mój samochód. Dream Killers porządnie podkręcą dziś tempo. My też musimy.
Po to tu jesteśmy.
Pamiętaj, jak nam dobrze pójdzie, Liga musi dać nam szansę. Ale bez stresu.
Oki. Dobrze. Trzy, dwa, jeden. Startujemy! W tym gazie.
Pomogę ci, jeśli ty pomożesz mnie.
Pewnie. Jedź za mną.
Kocham ryk tego silnika. Dzięki, staruszku. To się nazywa bryka!
Od kiedy jeździsz tak szybko?
Od jakiegoś czasu. No, co mam ci powiedzieć, Anna? Ćwiczyłem. Dobra, zakręt.
Co? Myślisz, że lepiej sobie radzisz ode mnie?
No, może troszeczkę. Mam więcej wyścigów rozegranych na pewno.
Powiększaj prowadzenie! Ja popracuję z tyłu!
Dobra.
Do wszystkich jednostek. Na Edgewood Valley trwa wyścig. Jadą na wschód w kierunku toru wyścigowego.
W porządku, słyszę centrala, tu show. Rozumiem, kieruję się do Edgewood Valley.
Chyba mamy towarzystwo!
No to słyszę na pewno. Jeszcze samochód we mnie wtrącił, świetnie.
Ty w żółtym Camaro, zatrzymaj się!
Szał, kurcze blade!
Znowu ten dupek!
Znowu on, kurcze blade!
Hej, ja cię znam! Zatrzymasz się, czy mam zrobić to za ciebie?
Zmywam się! Przejadę w poprzek trasy!
A co z wyścigiem?
To koniec! Ten gliniarz nie odpuszcza! Możesz mi pomóc?
Pewnie, jesteśmy ekipą.
No to jedziemy za tobą.
Dość! Kończymy ten wyścig! Wszyscy rozjechać się!
Dobra, zaraz się nim zajmiemy. Przyspiesz trochę. Zajmuj.
Uważaj!
Potraktuję cię łagodnie, obiecuję. Mogę tak całą noc!
Może pożyczenie auta taty nie było dobrym pomysłem.
Już jadę.
Nikt nie zabierze tej fury!
Naprawdę chcesz się ze mną mierzyć?
Nie mogę znowu utknąć bez wozu!
O, o. Chłop naprawdę jest uwzięty. Czym zawzięty. Zanim mój samochód dotrze, to będzie za późno. Muszę jej pomóc.
Musicie się bardziej postarać.
Czekaj, Anna, na mnie.
Zaczynasz mnie irytować!
<laughs> Pieniądze ci wlatują. Anna, próbuję jak mogę.
Zaczęło mu cieknąć z bagażnika.
Podwozia! Dosyć tego!
Co? W końcu oddałeś, wiesz?
Będziesz tego żałować! Każdej swojej decyzji!
Jadę, jadę! Szybko! Nienawidzę tych aut!
To twoje ostatnie ostrzeżenie!
Już jadę! Anna, trzymaj się! Zostało naprawdę niewiele. Muszę tylko kopnąć jeszcze mu ten jego głupi bagażnik. Daj chwilę. I...
Zrobię ci z życia piekło!
Dobra. Chyba odpuścił. Nie?
Nie!
Jest!
Wracaj tu, ty!
Ciekawe, jak się wytłumaczy z tego.
Dzięki. Prawie było po mnie.
Do wszystkich jednostek. Oficer Shaw został unieruchomiony.
Spoko, Anna.
Sam nie pojedzie. Uważajcie na żółte Camaro.
Czas na nas. Muszę wrócić do garażu. Spotkajmy się jak najszybciej na miejscu.
No to kurde, nieźle. Nie cierpię, jak te samochody jeżdżą się tak dziwnie.
Kurde, w końcu jest. Jakimś cudem udało nam się przeżyć. Ale było naprawdę. I co tam raz powiedzą w tych naszych chyba wiadomościach?
Walka oddziału pościgowego z rosnącą liczbą kierowców wyścigów ulicznych sięgnęła ubiegłej nocy zenitu. Mieszkańcy miasta ujrzeli niecodzienny widok. Setki banknotów wypełniły nocne niebo, zmuszając oddział pościgowy do postawienia sobie trudnych pytań.
To, co się wydarzyło, było zaplanowane. To jest próba oczernienia mojej jednostki. Dlaczego? Bo jesteśmy skuteczni.
Aha. Lukas jest mało powiedziane wkurzony.
Przyznaję, na niższych biegach stęka. Ale jak już się rozpędzi, <laughs> stary, to pieprzony potwór. Jesteś wściekły.
Myślisz? Mirra jest to.
Słuchaj, powinnam ci powiedzieć, ja na...
No raczej, że powinnaś. Nie miałaś prawa tego robić, Anna. Rozumiesz?
Pójdę już.
Nie. On był też moim ojcem, wiesz? A gdybyś zapomniał, auto miało służyć do ścigania.
To ma być ściganie?
Było, póki nie zjawił się ten gliniarz.
Robisz to, co robisz. I co? Oni zjawiają się zawsze. Naprawdę chcesz sobie zrujnować życie?
Chcę w końcu coś w życiu osiągnąć. I idzie mi naprawdę dość dobrze.
Dobrze. To jest dobrze? Auto wygląda, jakby rozwalił je jakiś debil. Jakiś debil bez mózgu.
Bardzo ci dziękuję. Nie muszę słuchać wywodów łamagi, który boi się wsiąść za kółko. Ścigamy się! Zadzwoń, jak sobie przypomnisz.
Ale ma- auto ta masakra jest zniszczone.
Już wiem, co czuł mój staruszek.
Mogę pomóc?
Dalej. Pomoc się przyda. Potrzebujemy części. O, w mordę.
Co? Ukończono. Jest, udało się. Teraz sprawdzam, co jest możliwe i co, gdzie jedziemy dzisiejszej tej nocy. Ścigamy się. No, wrócimy niedługo.